No ta dolina, gdzie byłem, całkiem ładna. Teraz zmierzamy w górę. Jednak idę w góry, idę przez góry. Mam 15 km do przejścia, ponad 16 prawie. Do kolejnego miejsca, w którym mogę spać sobie na kempingu za darmo. San Jose del Llamos, czy jakoś tak, nie wiem, później będę podawał tą nazwę pełną, albo <clears throat> po prostu wrzucę mapkę. Także pierwszy postój taki podgórkowy. No będzie milusio, mam nadzieję, że zdążę w te 16 godzin, zanim się zrobi ciemno. Zmarzłem strasznie w nocy znowu. Miałem kupić karimatę, ale tak sobie krzyczę za tą karimatę, jeszcze ona jest ciężka, ja tu mam no, jeszcze za dużo by było ciężaru po prostu. Tak czy siak mam już <clears throat> grubo za grubo. Także lecę w góry, drodzy Państwo. Pozdrawiam. No i oczywiście Rafałek, jak wybierał trasę, to wybrał krótszą o 200 metrów. Ale przez górę! Faktycznie krótsza. Aha. Jaka tu jest rzeźnia. Co chwilę stop oczywiście. No ale tutaj już fajnie, chłodniutko. Troszkę pod górkę, ale chociaż człowiek odpocznie od tego słońca, czapka cała mokra. Zasapany. Ale cisnę twardo dalej. Przeszedłem 5 km, 5,5. Tak sobie ustaliłem, że w połowie drogi zrobię przerwę na żarcie. Wiadomo, te postoje krótkie takie robię cały czas, bo się zajechał. O, jednak kondycja jeszcze nie ta, ale po tej wycieczce <clears throat> będzie lepiej na pewno. Na pewno. A co tutaj rośnie? Kordyceps? Drzewa zombie? O, o. Dużo tego jest tu. No ładne widoczki, ładne. Tam te idę. To jest na 100% te idę. Te idę, te idę, te idę. Whatever. Może już z połowa drogi, może nie, nie wiem. Idę dalej. O. A tu kranik w środku lasu. Ale z tego co rozumiem, to raczej nie jest pitna woda. Ale spoko opcja, może sobie łeb przemyć czy coś w tym stylu. Ty, a to nie jest głupi pomysł, może sobie pomyję. O Jezu. Że widoczki są bardzo ładne, jest wysoko. Ja oczywiście się boję, tutaj nie podchodzę, bo tu jest normalnie przepaść, nie? Także chyba sobie łeb umyję <clears throat> i idę dalej. Albo i nie. Umyję sobie już na miejscu. Dobra, idę. Idę, bo jest piękna droga. Uff.
Jest nieźle. He, he, he. A głupi, ale silny, silny, <laughs> silny. Tutaj jestem. Maksimo 10 osób. Jeszcze 5 kilosów, także luzik. Fajna ta tutaj dróżka jest, nie ma kamiorów, jest tak w miarę równo, trochę w dół, trochę w górę, ale nie jest takie męczące strasznie. Dobra, jest cywilizacja. <laughs> Jest cywilizacja, proszę Państwa, anteny są 5G, czy ciul wie co, ale w każdym razie jest, są domostwa, jest dróżka taka fajna w miarę, no i są widoczki. O, jakie widoczki, chmurki tam, o, niziutko. No patrzcie na to, co tu się wyrabia. A i warto było chyba iść przez te góry, a tam Teide. Bardzo ładne. Ale tam wejść to bym musiał chyba kurtkę zimową mieć i permission. Trzeba 2 miesiące wcześniej zamawiać chyba. Z tego co się orientuję na pozwolenie na wejście na Teide. Można wjechać kolejką gdzieś tam pod szczyt i można też wejść sobie osobiście samemu. A jak ktoś wie, którędy, to pewnie i bez permission się wejdzie, także milusio. No ty spiknie. Tu jakaś osada musiała być kiedyś, bo mieszkańcy Teneryfy w dawnych czasach mieszkali w górach, w jaskiniach. Możliwe, że tam była jakaś jaskinia, możliwe, że jakaś osada, ale ładnie to wygląda. <clears throat> O, jeszcze kawałeczek. Ale będę dzisiaj spał na wysokości 1200 metrów prawdopodobnie, także będzie miło. Jak zejdę stąd na dół i będę gdzieś potrzebował iść.
Teraz skręć w lewo.
Cicho, jak będę gdzieś potrzebował iść, <laughs> to będę leciał, a nie szedł. Jak się wytrenuję w tych górach.
Za
No, także krajobraz się zmienia. Tutaj wszędzie dookoła sosny kanaryjskie. Ha. Już jestem na końcówce drogi, to zadowolony. Wypociłem ze 3 litry potu, jak nie więcej. Wypiłem 1,5 litra wody, jogurcika litrowego z owsianeczką. No i zacząłem drugą butelkę. Także około 2 litrów wody wypiłem na 15 km, no 12,5, zostało mi 2,5 km. Także no. Ale gość przykisił. Dwie bawarki stare.
Kozacki sprzęt. A jakby się kto pytał, gdzie jestem, to w niebie. Tam na dole są chmury. To jestem nad chmurami, czyli w niebie. Nieźle. Nieźle. I standardowo zejście fajne. Uwielbiam te drogi, po prostu jest mega. O, ale klimacik, yeah! Dobra, mordy, dotarłem do San Jose de los Llanos. Aplikacja pokazywała 16 km, a finalnie przeszedłem 21 po górach i ogólnie jestem troszkę zmęczony. Tutaj ładny taki klimacik, drzewka, gryle, można, a gryle, no później pokażę. Uff. A jak doszedłem, okazało się, że nie można wiązać na drzewach hamaków, także no ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Pani miła z parku powiedziała, że można, ale tylko w nocy. Czekam, aż sklep otworzą, bo o 5 mają otworzyć. Tutaj mają sklep otwarty na raty, to jest taka wiocha. Mam nadzieję tylko, że będzie można płacić kartą. W ogóle jestem w niebie, ale nie można płacić. No jak się okaże, że nie można płacić kartą, to będzie kiepsko. Bo mi się kończy woda, to raz, a dwa, że no żarcia też mi nie za dużo zostało. Także mam tutaj zostać 2 dni, to zobaczymy, ile zostanę, bo jak sklep nie będzie funkcjonował zbyt dobrze, to będzie trzeba jechać chyba dalej. <clears throat> Także kontynuacja wyprawy. Już jutro pójdę sobie gdzieś coś pozwiedzać, plecaczkiem oczywiście, bo co? No przecież można sobie podźwigać, to sobie podźwigam, pranko sobie zrobię. Mam takie ciuchy zapocone, że to jest tragedia. Ale jest sympatycznie, jest fajnie, dobrze się czuję, bo zrobiłem naprawdę dobrą robotę. Twardy ze mnie zawodnik. Teraz to wiem. Pozdro mordy, elo. No, także moje dzisiejsze spanko w lasku. O, gacie się suszą. Żadne wilcy mnie nie zjedzą, bo tu nie ma wilców. Także see you tomorrow. Nie wiem, gdzie tu mam się patrzeć w kamerę, czy tu mam się patrzeć na siebie w kamerę, na siebie w kamerę, na siebie w kamerę, kamerę, kamerę. Hejka, witam widzowie.
Dobra, opuszczam górskie tereny. Wymarzłem się przez te 3 dni tak, że mi wystarczy. Idę na autobus. Będę kontynuował później tripa, ale jakoś inaczej. Też przez góry będę leciał, ale muszę się inaczej przygotować. <clears throat> Albo z wybrzeżem pójdę z drugiej strony. No, zobaczymy. Jeszcze myślę. Aktualnie jestem wykończony. Mamy piątek, w poniedziałek wyruszyłem. Także wystarczy. Jest materiału trochę. Będziecie mieli co oglądać. Ja też trochę przeżyłem ciekawych rzeczy. Takich jak sprawdzian wytrzymałości. No. I marznięcie w nocy. O Jezu. Dzisiaj się wyśpię w cieplutkim. No, jutro będę narzekał, że za ciepło. <laughs> Dobra. No i co? 4 dni w trasie, w piątek wróciłem, znowu jestem w parku, zrobiłem pranko. Wczoraj byłem się trochę poopalać, pochillować na plaży, także dzisiaj kontynuacja challenge'u, strasznie się spiekłem. Nie wiem, czy widać, ale jestem czerwoniutki. Brzuch już mam opalony, teraz jeszcze tylko plecki, ale to będzie problem, bo jak brzuch boli, no to na brzuchu się nie położę za bardzo, będzie ciężko. Także relaksik teraz weekendowy. Później będziemy myśleć, co dalej. Na razie mi się nie chce, zmęczyłem się tymi górami. Zrobiłem 84 km. Także na razie wystarczy, trzeba odpocząć, trzeba się porelaksować trochę. Yo. Zobaczcie, tak jak mówiłem, <clears throat> są rurki normalnie, wodę doprowadzają, palmy podlewają, a tu moja chata za rok, nie? <laughs> Ale tak to wygląda. Wszystkie te większe drzewa mają wodę. Tutaj jakbyś sobie, o, jest tak zagięte, nie? Jakbyś sobie odgiął, to normalnie woda leci. Prawdopodobnie. No, ale chaty ładne mają, ładne, ładne. To ja już zamówiłem, to przecież zaliczkę wpłaciłem. W przyszłym roku będę tu mieszkał.